Cześć, dzień dobry. Dzisiaj robię szybkie śniadanie. Z racji tego, że mam dzisiaj pokój do zrobienia, taki w męskim wydaniu dla faceta. Będę go malował, dwie ściany pójdą na czarno, czarny mat. Dobrze mnie znacie, więc kolor was chyba nie zdziwi. Wybieram się do budowlanego, zakupię te farby i będę malował ten pokój. Zamówiłem już łóżko, jeszcze muszę odebrać szafę. To jest taki mały budżet na to wykonanie. Zobaczymy, podliczę wszystko. Jeszcze podłoga jest teraz nowa położona. Jeszcze przyjdą listwy podłogowe czarne. Jeszcze gniazdka muszę zamówić online, więc myślę, że z kilka, nie wiem, z 10 dni, 7 dni będzie gotowe. A jutro wybieram się do Wojana, będę kończył mu sypialnię i robię sobie takie małe śniadanie, chociaż nie mam ochoty jeść. Awokado i jajko sadzone na to. Wrócimy nasze jajeczka. Ja dzielę typ ludzi na tych, co jedzą śniadanie i nie jedzą. Ja raczej się zaliczam do tych, co nie jedzą śniadań, bo wstyd się przyznać, ale większość czasu jak wychodzę z domu, to śniadania nie zjadłem albo nie napiłem się kawy, bo wychodzę w pośpiechu. Widzieliście, że można zrobić tak, że się albo wbija ten nóż, ale można też ścisnąć delikatnie awokado. O, to ma chyba bardzo miękkie. Ale można ścisnąć delikatnie, widzicie? Ono wychodzi aż cała. Ale mięciutkie mam, jak masło będzie. Miałem ochotę na awokado ostatnio. Uważam, że te ceny za awokado <laughs> też jest ogromna przesada. Ile to chyba kosztuje? 7 coś za sztukę. Depnąłem skarpetką w mokre. Uff. Ja ostatnio mam taką tendencję, gdzie stanę tam, gdzie nie potrzeba. Po prostu. Ja mam taki tydzień właśnie, jak to nazwać? Budowlany, o. Budowlany. To do malowania na działce, więc będę musiał specjalnie kupić nowe. Ale chill.
Kochani, zaczynamy nowy tydzień. Witajcie we vlogu. Nie wiem, czy Darek się witał, czy nie. Słuchajcie, właśnie wchodzę na live'a. To jest moja twarz przed. Zaraz będziemy się razem malować. Jak to co poniedziałeczek staram się Wam robić live'y i Wy to bardzo, bardzo lubicie. My przyszłyśmy do pracy i dużo na nas czekało już paczek, kalendarze i słuchajcie, wiecie co dostałam? Bardzo się ucieszyłam. Torebeczkę od Lexi. Będę jutro nagrywać test, także się na dniach ukażę. I dzisiaj będę nagrywała kalendarz Zalando, jak tylko zrobię makijaż z Wami na live'ie. I dostałam też coś fajnego, co też chcę na live'ie otworzyć, ale nie chcę tego rozwalać, bo to jest piniata halloweenowa od The Body Shop. I tak mi się podoba, ja chcę wypełnić ją rzeczami dla mojej córy, zrobić właśnie <laughs> halloweenowy środek. Więc wyjmę to, słuchajcie, jakoś tutaj delikatnie na live'ie, pokażę Wam, co jest w środku, bo pewnie kosmetyki. A piniata zostanie ze mną na specjalną okazję na Halloween.
Może będziemy jakąś imprezkę mieli, może... Oj! Spadła. Oby się nie obyło. Może gdzieś pojedziemy, zobaczymy. Jeszcze nie wiem, co będziemy w Halloween robili. Także ja wchodzę na live'a i później do Was odezwę.
Yo, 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 jestem już w pokoju Kuby i będziemy malowali te dwie ściany na czarny mat. Już farba przygotowana, tutaj powierzchnia zabezpieczona, bo podłoga była kładziona. Więc tak to wygląda przed. Zaraz pomalujemy ładnie. Jeszcze wziąłem spray czarny, czarny mat. I myślę, żeby pomalować te rury od kaloryfera na czarno. To by fajnie wyglądało. O, zobaczcie, z Kubą pomalowaliśmy. Jeszcze zahaczyłem rurę, ale to sprayem, jak widzieliście. Ale ładnie jest, jeszcze wyschnie, będzie fajnie. Fajnie jest tak, kurczę. Tak nowoczesnie, jakby luksusowo. <laughs> Nie, no jest dobrze. Jeszcze ta fajnie, ta taśma się oderwała, jedna z najtańszych była z budowlanego, a zawsze tej niebieskiej używam, a to była mega dobra. Aż się zdziwiłem. No więc fajnie.
Live'ie, kochani, mój makijaż taki prosty. Tutaj takie kreseczki sobie zrobiłam na dole. Także słuchajcie, biorę się zaraz za kalendarz. Tutaj jeszcze w międzyczasie robiłam jakieś miniaturki, jeszcze komentowałam posty i tak dalej, i tak dalej. I dostałam właśnie tą paczkę i chciałabym ją w sumie ten Body Shop z Wami otworzyć, bo chcę Wam powiedzieć w ogóle, zobaczcie na ten, zobaczcie na to pismo. Zobaczcie, to chyba jest maszynowo robione. Wątpię, żeby ktoś pisał aż tak idealnie. Jest tak. I weszła z powrotem wanilia pumpkin. Wydaje mi się, że to są opakowania z zeszłego roku, nie wiem, ale wydaje mi się, że tak, nie? Bardzo podobne. Chyba to jest to samo. To jest moja ulubiona seria z całego roku, Vanilla Pumpkin. Pachnie dyniowo, pachnie jak latte dyniowe, jak nic. I dostałam właśnie tą piniatę, którą sobie zachowam. Tylko nie wiem, czy, bo nie będziemy w tym roku robić żadnego Halloween, czy zrobić może jakąś mini imprezę halloweenową dla dzieciaków, zobaczymy. I właśnie jest ta dynka.
To wcześniej.
Wcześniej zrobić, nie?
Bo was nie ma.
No.
Halloween.
Bo wiecie, że my w Halloween mamy rocznicę ślubu, czy nie wiecie? Tak, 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 będzie rocznica ślubu. Więc słuchajcie, otwieram, bo tutaj się nasypie. Ktoś to robił ręcznie. Jezu, to jest normalnie wylepione. Ktoś to robił ręcznie w tym Body Shopie. Wylepione w środku gazetami. Nie wiem, czy to nie będzie widać. Ktoś to robił, pięknie to zrobione.
I tak, wyciągam, co tu jest w środku, bo nie chcę jej rozwalać. Fajnie byłoby ją rozwalić na vlogu, ale mówię, zachowam ją sobie, przyda mi się. Tu jest takie coś do włosów, do suszenia. Tutaj mam lufę do mycia. Swoją drogą, fajnie jakby Body Shop wypuścił jakieś ekologiczne te lufy, nie? Nie takie plastikowe. Albo nie, może jest z recyklingu. Tak, z recyklingu jest. Tak pomyślałam. Jakby wiecie, jakby właśnie to było jeszcze bardziej ekologiczne. Co tu dalej? Tutaj w ogóle są w środku te, wiesz, te <laughs> konfetti, jakieś próbeczki. Będę też miała kalendarz z Body Shopu, który mi przyślą. Więc tutaj żel czyszczący. Jakieś miniaturki tutaj są właśnie przy rozwalaniu piniaty można sobie, wiecie. Satsuma, o, to zapach, który lubię, dawno nie miałam.
No tak, no bo lepiej miniaturki, jak się rozwalą, to ci pełnowymiarowy produkt miał na głowę spaść.
Tak. Takie coś do ust. Także dzięki za przesyłkę. Ja będę Wam oczywiście otwierać kalendarz. Tutaj, o, bomba, super. Akurat nam się bomby kończą. Wiecie co, w ogóle co do Lasha, powiem Wam, że mam takie mieszane uczucia. Dzisiaj o tym gadałyśmy, że ceny poszły do góry, nie?
Mhm.
Takie jeszcze małe. Ceny poszły do góry w tym Lashu i tak jakoś, nie wiem, albo mam wrażenie, bo po prostu jak się kupowało za granicą, to wszystko to po prostu było troszeczkę bardziej dostępne cenowo, albo faktycznie w tym euro się wydawało, że jest taniej. Nie wiem od czego to zależy.
No teraz jest drogo.
Drogo, nie? Jak się patrzy.
Bardzo.
Kurde, 4 dychy za bombę.
To i to przy dobrych wiatrach.
Powiem Wam, że mam taki opór <laughs> trochę przed zakupami.
50 około.
Kupiłabym ten kalendarz, ale kurczę, 1000 zł ponad, 1200 zł.
1200.
Trochę za drogo, nie? Kupiłam go chyba 2 lata temu, był na moim kanale. Nie wiem, czy miałby wyświetlenia ten film. Muszę pomyśleć o tym. Co sądzicie? Kupować taki drogi kalendarz tylko, żeby kupić? Nie wiem nawet, czy mi się zwróci w filmie z reklam, czy w wyświetleniach. Takie mam dylematy. I w tym roku, tak jak mi pisaliście, postawić na jakość, postawić na mniejszą ilość, mniejsze, wiecie, taką bardziej selektywność przy kalendarzach. Także chyba tak zrobię. Ja jestem już w domu, robię, słuchajcie, sobie przekąskę, klopsy. Rośliny jeszcze ich nie jadłam. Oliwki, trochę humusu. Także szpinak, dodam trochę sera, także będę sobie to tutaj smażyła na patelni. No i taka przekąska, taki późny lunch. I tak jak wspominałam, praca została przeniesiona do domu. Siedzę przy kąpie i jem wrapa, który się trochę spalił. Dla mnie wrap z zupą do tego, jakbym miała jeszcze krem z pomidorów, to jest idealny obiad, kolacja.
Jo, moi drodzy, ja jestem już w domu. Wiem, że dużo mnie w tym vlogu nie było, ale chciałem wam tutaj zakończyć go z tego miejsca. Jutro będzie się na pewno troszkę więcej działo. Jak na razie te filmy, które wychodzą, są takie dużo remontowe, ale taki mam teraz okres na poprawianie <laughs> różnych rzeczy. Jeszcze obkleiłem okna uszczelkami, które ostatnio kupiłem. O, pokażę wam. Takimi. Tylko troszkę za grube je kupiłem.
<laughs> I ciężko się okno zamyka, więc albo ja wymienię na cieńsze, albo zostawię. Myślę, że zostawię teraz w innych oknach, zmienię na te cieńsze. Dobra, kończę vlogaska. Widzimy się pewnie jutro. Niespodziewanie. Zapraszam do subskrypcji kanału, jeżeli filmy Wam się podobają, dajcie łapkę w górę i zostawcie serduszko w komentarzu dla aktywności. Trzymajcie się, love you, bye.